W dzisiejszej Ewangelii poruszona jest kwestia, która nigdy nie straci daty ważności. To, że przebaczenie nie jest rzeczą łatwą, wiemy nie od dzisiaj, ale okazuje się też, że nie jest sprawą jednorazową. Pan Jezus wyraźnie podkreśla, że przebaczać należy nawet i 77 razy. Możemy zatem zastanowić się i zadać sobie pytanie, dlaczego to jest takie ważne? Przebaczając komuś, kto nas zranił, wzrastamy w miłości. Tylko prawdziwa miłość potrafi wybaczać, a uczy nas jej sam Jezus Chrystus. W końcu to On przebacza nam każdy grzech i każde przewinienie, którego szczerze żałujemy. To On umarł za nas na krzyżu, a zrobił to nie z innego powodu, jak z prawdziwej i pięknej miłości. Musimy pamiętać, że przebaczenie jest procesem, którego musimy po prostu się nauczyć. Trzeba jednak pamiętać, że aby przebaczyć, trzeba najpierw głęboko tego pragnąć. Nauczenie i postawa Pana Jezusa są dla nas wskazówkami, jak podążać drogą przebaczenia. Co prawda nie zawsze kierujemy się też postawą miłosierdzia, ale musimy pamiętać, że jest ona niezbędna do osiągania zbawienia. Na samym końcu możemy przytoczyć cytat papieża Franciszka, który powiedział, że przebaczenie jest instrumentem złożonym w naszych rękach dla osiągnięcia pokoju serca.